Z biegiem lat kickboxing ewoluował, zyskując popularność w Stanach Zjednoczonych czy Europie. Widowiskowe walki, zasady skupione na stójce i brak głębszej ideologii czy filozofii z nim związanej sprawił, że stał się uniwersalnym sportem dla każdego. I chociaż w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych zaczęły powstawać masowo międzynarodowe organizacje, to Japonia pozostała centrum innowacji. To tam pojawił się pomysł, by z różnych sztuk walki wyłonić jednego mistrza. I właśnie tak narodziło się K jeden. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Kazuyoshi Ishii, mistrz karate Kyokushin i założyciel organizacji Seido Kaikan, postanowił zrealizować wizję stworzenia światowej platformy dla najlepszych zawodników stójkowych. Tak powstało K jeden. Za nazwą K jeden kryje się symboliczna idea. K można tłumaczyć jako karate, kickboxing czy kung fu. jeden jako jeden wspólny cel, wyłaniający najlepszego wojownika i najlepszy styl walki. Zasady walk były proste, ale skuteczne. Trzy rundy po trzy minuty z ewentualną dogrywką. Do walki dodano klincz, o ile wiązało się z nim kopnięcie kolanem. Rozszerzono też podstawowe zasady kickboxingu o backfisty, kolana czy kopnięcia z wyskoku, tworząc brutalny i widowiskowy styl, który przyciągał tysiące kibiców. K jeden stworzyło najbardziej brutalną i nieograniczoną formułę walki w kickboxingu. Ale nie tylko to było kluczem do ich sukcesu. Organizacja miała na celu wyłaniać niekwestionowanego mistrza w swoim legendarnym Grand Prix, a z racji, że wielu zawodników startujących w turnieju reprezentowało swój styl bazowy, kibice mogli przy okazji uzyskać odpowiedź na nurtujące ich od lat pytanie, która sztuka czy sport walki są skuteczniejsze w bezpośredniej konfrontacji.